Wstałam rano, żeby przejść się na spacer. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Na kempingu jeszcze cicho. Tutaj pierwsza linia nad samym morzem. Pusto.
Witam Was serdecznie w naszym kolejnym vlogu na kanale Frontside Camp. Jesteśmy na kempingu Cikat i właśnie wybraliśmy się teraz z ekipą naszą do tu miasteczka pobliskiego. I to Wam tylko pokażę. Tam poniżej są nasze parcele. Tu mamy jakiś market, tam z tego co pamiętam jest tutaj bawialnia, do której chodzi Matylda, Laura. A tu słuchajcie, taki aquapark. On teraz oczywiście jest nieczynny, ale w sezonie letnim tak to wygląda. Fajne zjeżdżalnie, powiem Wam, baseny. Bardzo fajnie. O, coś takiego. O, tak Wam pokażę z góry. Ok, a my idziemy, może siądziemy, coś tam napijemy się, zjemy. Podobno jest około 25 minut piechotą, spacerkiem, także idziemy. Bo za mną tam z tyłu jest główna brama wjazdowa, którą wjeżdżaliśmy przedwczoraj do aquaparku i wtedy tam w lewo się jedzie tą drogą. Tam w kierunku plaży i tam są też nasze parcele. I brama wjazdowa, którą Wam już pokazywałem, jak wjeżdżaliśmy. A miasteczko, do którego idziemy, nazywa się Mali Lošinj. Dobra, lecimy. Pokażę Wam tam z miasteczka jakieś parę ujęć. O. I spójrzcie tutaj, po paru minutach spacerku dochodzimy do takiej zatoczki tutaj. I tak idziemy, słuchajcie, i tutaj widzimy kolejny dom, jakiś opuszczony. Już takich domów widzieliśmy dwa po drodze. I tu macie taka nawet mała plaża. Tam w oddali widzimy prom stoi.
Miejscóweczka też fajna. Nawet słuchajcie, tu sobie kamperem stanąć, tylko na Chorwacji nie można na dziko. A temperatura dzisiaj podaje mi, słuchajcie, na zegarku. Na zegarku pokazuje mi 13 stopni, że jest. Także słoneczko nawet jest cieplej. Ja zobaczcie tylko, pod koszulek kurteczkę założyłem, bo w cieniu jednak, no wiadomo, jest trochę chłodniej. Natomiast w słońcu całkiem przyjemnie. No oczywiście niebo, nie muszę wam dodawać, że też podobnie jak woda, krystalicznie czyste. O, kolejny dom, słuchajcie, taki tutaj. No tu co chwilę są takie domy, zobaczcie. Do kupienia pewnie. Zresztą na jednym było napisane nawet, że na sprzedaż. I jesteśmy praktycznie już w miasteczku. Takie wąskie, charakterystyczne uliczki. I zobaczcie, klimatyczne, klimatyczne, słuchajcie, kamienice. O, w ten sposób to wygląda. Kolorowe. A tu wam jeszcze pokażę. Stacja benzynowa dla jachtów, łódek. Są dystrybutory. I tu stacja benzynowa dla samochodów.
I tu macie ten port, całą marinę w tej miejscowości. I już dochodzimy, można powiedzieć, do centrum. Tam jakieś knajpki po drugiej stronie, w słoneczku. No i panorama tu całego miasta. Jak widzieliście, taki duży namiot rozstawiony, różne stoiska z różnymi rzeczami, można sobie usiąść, coś się napić, pewnie zjeść. I tu mamy różne, słuchajcie, knajpki, restauracje. Zobaczcie, tak to wygląda tu przy tym głównym deptaku, przy tym głównym porcie. No i tutaj, jak wam pokazywałem wcześniej, jarmark taki świąteczny. Także tutaj też czuć, że święta, Nowy Rok. A my zaraz sobie pewnie gdzieś siądziemy. Choinka postawiona w wodzie, zobaczcie. Stojak wstawiony do wody. Choinka udekorowana. Pewnie też zapalana jest wieczorem, bo tam taki wąż był, lampek na nim. O, a tu od tej strony wam pokażę, jak tutaj wygląda. Trochę pod słońce, ale nic nie zrobię. I my to kupiliśmy takie 4 oliwy. Słuchajcie, była jakaś promocja, bo za 10,99 euro litrowa oliwa, także opłacało się. I dołączyli do nas Kasia z Piotrkiem. Zobaczcie, jaki statek płynie. Zobaczcie jeszcze od tej strony panoramę. Jak widzicie, ludzi dużo w knajpkach. A ja już kurtkę zdjąłem, jak do słońca wyszliśmy, słuchajcie, to jest ciepło, przygrzewa. Także wszyscy żeśmy się porozbierali, bo... O.
Kuba, uważaj. Ja nam zeszło na szukaniu miejsca i słuchajcie, jak tutaj jest ta scena, ten namiot. Zobaczcie, tutaj mamy miejsce, stolik na samym przodzie, tu nasza ekipa cała siedzi. Jedni państwo skończyli, poszli, jedną panią Kasia przesadziła stolik dalej, także mamy miejsce, siadamy, zaraz coś zamawiamy. O, tak, zobaczcie, tu siedzimy sobie w tej knajpce. Zaraz zobaczymy, co tu jest i pewnie weźmiemy jakieś albo dorady, albo jakieś owoce morza. Zaraz się przekonamy. No i mamy nasze dania, to wam już pokażę. Ja sobie zamówiłem oradę, patrzcie, z blitwą. Kasia ma takie risotto z truflami. A tam Piotruś i Monia również orada. Krzysiu risotto i Ada wzięła sobie taką wypaśną sałatkę. Także
Że w sklepie 2 euro.
tak, w sklepie 2 euro Kasia mówi, a tutaj jakieś 14, także. Dobra, my jemy, słuchajcie, za chwilę wracamy na kemping.
Ale ładny, nie?
Jeszcze w zachodzącym słońcu mieni się tutaj to miasteczko Mali Lošinj. A ja wam tylko krótko jeszcze powiem te dania, które zamówiliśmy, dorada czy orada, wiadomo, po chorwacku orada z blitwą. Bardzo dobra, Monia mówi też, że smakowała jej. Nuggetsy z frytkami Matyldy. Ok. A reszta też mówi, że dania całkiem w porządku, te risotto, sałatka, a ty też. Ok. Dobra, słuchajcie, my wracamy na kemping i jeszcze pokażę wam jedną rzecz, którą dzisiaj będziemy robili na kempingu, ale o tym za chwilę. Dobra, lecimy. Wróciliśmy na kemping, ale nasze dzieci poszły do bawialni jeszcze, czyli Wika, Laura, Kuba i Matylda. I tak to właśnie wygląda. Są PlayStation, taka bawialnia jest, także o, tutaj PlayStation z boku. Także dzieci mają miejsce i to jest czynne bodajże między 12 a 20. Ja wam zaraz tu pokażę. Tak, 12 a 18 każdego dnia. Także też fajna rzecz, bo mają miejsce dzieci do zabawy. A ja idę do kampera. Co się dzieje? Wróciłem na kemping. No i zobaczcie, co tu się wyrabia. Tu już...
Psują to.
A, tu już państwo tutaj widzę.
Państwo byliście w restauracji, pojedliście, my byliśmy głodni.
Degustacja. A co robiliście?
A nas nie stać na restaurację.
No nic.
Nie robiliście pizzy?
Zrobiliśmy sami pizzę. No robimy.
Zrobiliście.
No teraz robimy. No teraz robimy.
A jeszcze robicie. A no to o czym wam mówiłem, że coś wam jeszcze pokażę, no ale nie chciałem zdradzać co, no ale tu już widzicie, co jest na rzeczy.
Poczekali na ciebie, bo cię nie lubią.
Robimy pizzę.
Czekajcie, jak to robicie? Najpierw ser wrzucacie?
Ja celowo się bardzo nie objadałem, żeby pizzę jeszcze zmieścić, nie?
Słuchajcie, jedna pizza na raz się robi, także to i tak jest kolejek.
Także. A długo się robi?
Nie.
2-3 minutki.
A na czym robicie?
Na kamieniu.
A, widzicie, na tym.
Kamień do kadaka mamy.
Na kadaku, na kamieniu.
Zobacz, debil. Patrz, nagrywaj.
Tadam!
Raz, dwa, trzy.
O, patrzcie, kurczę. No mucha nie siada. Ty, Mariusz, bo kamery nie włączyłem. Nie no, żartowałem.
Minęło.
Żartowałem, aczkolwiek powiem ci.
Ile tego sera mamy jeszcze?
A dla nas pizzy.
Tak, przyszliśmy i się okazuje, że pizzy nie ma.
I nie ma pizzy. Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, tak nam powiedzieli, nie ma.
A kto zjadł, nie pokazujcie palcami.
<laughs> Tak. Ten pan powiedział, że nie ma dla nas pizzy. Ten tu.
Tak, powiedział, że nie ma.
Nie, nie ten, nie.
Dawajcie następną, ej.
Ten nie. Ten tu, ten
Paulina,
Ten jest w
tu.
dawaj
porządku.
Ten jest okej, ten, o
następną.
A tamten mówi, że nie ma.
tak, poczekaj, tak.
Taka pizza.
A ten nie, bo powiedział, że nie ma.
Krzysiu tak całą dłonią się pokazuje.
Nie ma.
Ten.
Dobra.
A to światełko się nie powinno palić tu z przodu?
Gdzie jest ta pszczółka?
Nie, nie, nie. O.
Nakładź.
Pokrywkę. Tu jest, pokrywkowy jest tutaj. O. Patrzcie, jaka pizza, jak dymi.
Krójcie i dawajcie do spróbowania.
Zobaczcie.
Wszystko zrobione, idealnie, kurde.
Nie, no pięknie, słuchajcie, no. Także dzisiaj, słuchajcie, widzicie, wcześniej była orada w knajpce, a teraz pizza na kempingu.
Bo tam najgorsze te nauczyciele.
Można mówić.
A teraz Monia będzie robiła kolejną.
A Zbysiu będzie teraz Andrzejkiem.
Bo to się nie zapieka.
Ty, jak nie będziesz mówiła, że się daje...
Dlatego mówię, że to się nie Jest w porządku.
Dobra, Monia, dajesz.
Że na koniec to się
Nie, to było, no.
No dobra,
daje, jak już zrobisz pizzę.
Teraz Monia tu robi pizzę kolejną.
kręcisz.
Mamy taką tu pizzerię. Pizzeria nazywa się, słuchajcie, Hobby, także. Tu macie nawet Hobby Pizza.
Pizza Lolo, pizza Jolo.
U Mariuszka.
U Mariuszka.
Pieczarki chcesz?
Tu jest mozzarella, a tutaj jest
Jasi.
Nie, tym sypniemy.
gouda, okej.
Dobra.
No nie, ale mi chleba tego, karty braknie, jak będzie to było.
Jezu!
Ło,
<laughs> To akurat tyle sera
O.
Dobra, odłożę tu.
powinno być na tym.
Najpierw patrzcie.
Ale CB lubi dużo sera.
Sos pomidorowy, teraz serek.
Chcesz kukurydzę?
Kukurydza może być oczywiście. Bierz wszystko, bierz wszystko.
Absolutnie.
Ja tak na tym jarmarku w
Asia, mogę tutaj łychę?
Tak, tak.
Krakowie. Wszystkie dodatki biorę, bo jak zapłaciłem 4 dychy za kiełbaskę, to wszystkimi dodatkami.
Pieczarki?
Pizza 25 zł chciałem tylko powiedzieć.
Tak. Ale czekaj, fakturę wystawię później.
Pieczarki też?
A salami?
Nie, bo z tym, tak?
Nie, może być taka, może być taka. Ale ten.
Dobra.
Ale w prosciutto chcieli.
Dobra.
Muszę iść, bo na to pójdzie.
Idzie na, słuchajcie, pizza idzie na piec. Do pieca.
A to musicie poczekać, bo jest kolejka.
To tyle zachodu było trochę takiego.
I teraz nasza pizza, słuchajcie, wędruje do pieca, czyli na kadaka, na kamień. O, tak ten kamień wygląda. Powiem wam, fajna rzecz. Dobra. I zaraz zobaczymy, jak nam wyszło. Nasza pizza już wyjęta z kadaczka. I zobaczcie, tak tu wygląda. O, taki najazd zrobię tak samo, żebyście widzieli. Także pizza prosciutto z pizzerii Hobby, słuchajcie. Na kempingu Cikat. Dzisiaj jest 31, czyli dzisiaj jest Sylwester. A my właśnie idziemy na dół tam do tej restauracji kempingowej Silver Bay, bo tam w Chorwacji jest taka tradycja, taki zwyczaj, że o godzinie 12 w południe 31 grudnia oni lampką szampana żegnają stary rok, a o północy jest powitanie nowego roku, także właśnie idziemy tam, będzie taka mała imprezka, także będziemy żegnali stary rok. Także zabieram was z sobą. No i zobaczcie, muzyczka gra.
I to właśnie jest ta knajpka. Już za chwilę żegnamy stary rok. Tu już się wszyscy schodzą. Lampki szampana. O, fala. Fala wam.
Nie.
I będziemy żegnali stary rok. Fajna tradycja. Ekip przybywa. Także bardzo fajny zwyczaj, można powiedzieć. Żegnamy stary rok o 12 w południe, a witamy o północy kolejny. Zdrówko. A my się wybraliśmy z Monią, z Matyldą tu na plażę. Pogoda ładna, cieplutko. Część ekip naszych poszła do miasta, część siedzi w kamperach, a my tak jak widzicie właśnie tutaj sobie posiedzieć. O, jest tu Rafał i Patrycja. Zobaczcie sobie, zrobili miejscóweczkę na kamieniach. Pozdrawiamy. Kąpajcie się. No, także widzicie. Tak to wygląda. Zatoczka. I teraz Matylda idzie, słuchajcie, do wody. Nagramy jak wchodzi. I jak woda?
No fajnie.
Fajnie? Jak? Super.
Matylda też się kąpie. A dzisiaj Patrycja z Rafałem, słuchajcie, też wchodzili, też się kąpali, mówią, że no taki Bałtyk, no to jak wam mówiłem, no.
Bałtyk ciepłym latem.
Tak. Także nad Bałtykiem się wchodzi bez problemu, no tutaj jak nie ma temperatury odpowiedniej, to już tak nie ma chętnych do kąpieli. Ale my się wykąpaliśmy, także jest okej. No i słuchajcie, taka tu panorama. Pięknie. Idziemy do tej jeszcze restauracji tej kempingowej. Weźmiemy sobie jakieś pizzę, tak? Bierzemy pizzę, Matyldzia?
No.
No, weźmiemy sobie jakieś pizzę.
Problem, bo ja głodna w ogóle nie jestem.
Mamy w kamperze Co mówisz?
Ja w ogóle głodna jestem.
No, Matyldzia w ogóle nie jest głodna, ale coś tam weźmiemy. Mam jakieś jedzenie w kamperze, ale powiem wam, już nam się nie chce robić. Dzisiaj 31, sylwester, także już pójdziemy do tej restauracji i tam zjemy.
A wczoraj w zatoce wypływały delfiny.
A właśnie, słuchajcie, wczoraj właśnie, to Monia dobrze mówi, wczoraj na forum to nasze tego wyjazdu karawaningowego na ten sylwester, ktoś rzucił filmik, jak tu właśnie, patrzcie, w tej zatoce, którą wam teraz pokazuję, pływały delfiny. Normalnie były tutaj blisko brzegu, także kurczę, ktoś to nagrał. Miał bardzo fajne doświadczenie i no i frajdę, nie? I dobrze zobaczyć na żywo delfiny. Dobra, a my już, jak widzicie, dochodzimy do knajpki. Już wam pokazuję, my już dochodzimy do knajpki i zaraz zamówimy sobie jakąś pizzę i zjemy. No i okazało się, że kuchnia jest zamknięta, już knajpa jest przygotowana, słuchajcie, tutaj pod wieczorną imprezę, na której tu będziemy. Ale pan powiedział, że zapyta jeszcze tam, czy nam zrobią. Także wzięliśmy sobie na wynos do kampera dwie pizze capricciose i Diabolo jakoś tak. 28 euro, słuchajcie, zapłaciłem za dwie pizze, także właśnie czekamy. Brałem naszą pizzę, dwie pizze właściwie. I tak sobie tu siedzimy, zobaczcie, nad brzegiem Adriatyku, w zatoczce.
Co on nam dał? Ja chciałam z szynką. Capricciosa. On nam dał to. Margaritę.
No to nie wiem, no widzicie, okazało się, że nie ta pizza. No trudno, bo nie. Ale dobra, zjemy, a także mówię, pokazuję wam jeszcze raz taki klimacik. I tak sobie tu jemy tą pizzę właśnie. Z tego miejsca będę kończył tego vloga, bo dziś ostatni dzień starego roku. Kończy się stary rok. Idziemy się za chwilę szykować na imprezę sylwestrową. Także co, kończymy tego vloga. Dziękuję jeszcze raz, że z nami jesteście, oglądacie nas, subskrybujecie. I jak wam się podobał odcinek, oczywiście dać łapkę w górę. Widzę, że coraz więcej was nas ogląda i nas to cieszy. Słuchajcie, pozwala nam to jakby więcej robić i pozytywnie nas nakręca na to, żeby coś wam pokazywać. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Kolejny vlog już z imprezy sylwestrowej. No i nowy rok.
To pa!
Trzymajcie się, papa, hej, papa.